26 października 2025 roku, godzina 00:15. Na obrazie w podczerwieni z dwóch bezzałogowych statków powietrznych rozpoznawczych Lea 100 wyraźnie widać ukrytą bazę rosyjską. Smugi ciepła rozchodzą się po biwaku, wyraźnie wskazując miejsca, w których zgromadzono dużą ilość materiału. 8 wojskowych ciężarówek Euro 4320, z których każda przewoziła od 8820 do 11 025 funtów amunicji artyleryjskiej. Niedaleko cztery cysterny KAM 5350, przewożące łącznie 2512 galonów amerykańskich oleju napędowego. Są oni zamaskowani obok wzmocnionego magazynu kopułowego, który został oznaczony jako polowy węzeł logistyczny na szczeblu batalionu dla całego klastra Doniecka Wschodniego. Szacuje się, że łączna waga materiału, paliwa i amunicji przekroczyła 583 160 funtów, co wystarczy, aby cały batalion zmechanizowany mógł funkcjonować przez 48 godzin bez konieczności uzupełniania zapasów. Jednak najbardziej uderzającym szczegółem jest znajdująca się tuż za bazą kolosalna tama, mogąca pomieścić około 80 miliardów galonów amerykańskich, czyli około 300 milionów metrów sześciennych wody. W ciągu 15 minut powstaje śmiały plan. Ukraina wykorzysta własny zbiornik wroga jako broń, tworząc sztuczny potop z wody zapory. Cel: naruszenie kontroli nad zaporą Belgorod, tak aby fala wody o sile Titanica całkowicie zalała rosyjski węzeł logistyczny, niwecząc wszelkie plany przeprawy przez rzekę. O godzinie 3:05 nad ranem w gęstym lesie niedaleko Czuchujwu z miejsc kamuflażu wyciągnięto trzy wyrzutnie HIMARS. Cel został namierzony przy użyciu danych współrzędnych przesłanych z bezzałogowych statków powietrznych zwiadowczych 2 minuty po ostatecznej kontroli systemów. Rozkaz otwarcia ognia został nadany ze dowództwa 16 Korpusu Polowego Ukrainy. Na panelu numer 2 zapalają się kontrolki gotowości do strzału. Wszystkie trzy załogi potwierdzają. Trzy Himarowie ożywają jednocześnie. Każda wyrzutnia przenosi dwa pociski G, M, L, S, E, R. Najnowsze rakiety kierowane GPS dostarczane przez Stany Zjednoczone o zasięgu ponad 93 mile i wyjątkowej celności. Każda głowica bojowa waży 200 funtów. To konstrukcja penetratora z ciężką stalową obudową i rdzeniem z ładunkiem kształtowym, specjalnie skonstruowana w celu przebicia się przez zbrojony beton i zdetonowania wewnątrz konstrukcji. Łącznie wystrzelono 6 rakiet GMLR. Natychmiast aktywują podwójną nawigację GPS i INS, ustalając współrzędne zapory w górnym biegu rzeki w Biełgorodzie, strategicznym punkcie przeprawy, gdzie Silver Sky Donuts spotyka się z rosyjską osią logistyczną prowadzącą do północnego Karku. W tym samym czasie, na północny zachód od Wołczańska, z przygotowanego, odpornego na ciepło, prowizorycznego pasa startowego, w niebo wylatują dwa bezzałogowe statki powietrzne UJ-22.
Są to tanie, improwizowane przez Ukrainę wabiki stealth. Kompozytowe kadłuby piankowe, pochłaniające sygnał radarowy, wyposażone w moduły emisji RF, emulujące sygnały pocisków manewrujących, tworzą elektroniczną przynętę, która wprowadza w błąd rosyjskie radary. Jedynym zamiarem było zwrócenie uwagi radaru 96 L6E i baterii Panzer S-1, które umieszczono w Szebajninie, niecałe 18 km od tamy belgradzkiej. Lecąc na wysokości od 492 do 656 stóp, dwa wabiki UJ-22 zbliżają się do rosyjskiej bazy ze stałą prędkością od 68 do 81 mil na godzinę, co jest wartością wystarczającą do odwzorowania profilu lotu pocisku manewrującego Neptun. Każdy bezzałogowy statek powietrzny jest zaprogramowany tak, aby stale emitować sygnały elektromagnetyczne, które odzwierciedlają wzorce odbicia radarowego. Prędkość podejścia RCS 5,38 do 6,46, 46 stóp kwadratowych i podczerwony sygnał głowicy Neptuna w locie końcowym. Zintegrowany aktywny pakiet zakłócający na pokładzie bezzałogowego statku powietrznego symuluje sygnały naprowadzające w połowie kursu oraz sygnał zwrotny aktywnego radaru, oszukując w ten sposób urządzenia śledzące w paśmie X i paśmie S. O godzinie 30 godzin 8 minut 54 sekundy rosyjski radar 96L6E wykrył sygnał i zaklasyfikował go jako zbliżającego się od północnego zachodu Neptuna. Natychmiast bateria Panzer S-1 będąca w stanie gotowości 1,2 km od celu zostaje przełączona na automatyczne śledzenie. Wszystkie wyrzutnie i działa kalibru 30 mm obracają się w kierunku północno-zachodnim, czyli dokładnie w kierunku, w którym zmierzają pozorowane bezzałogowe statki powietrzne. Panzer S-1 namierza fałszywy cel za pomocą milimetrowego radaru, dokładnie tak, jak zaplanowała to Ukraina. W tym momencie, gdy rodzina Pancirów koncentruje ogień na północnym zachodzie, 6 pocisków GMLR przecina zakręty Severg Donuts, znajdujące się teraz mniej niż 5,6 mili od celu. Latają na bardzo małej wysokości, zaledwie 148 do 197 stóp, ściśle trzymając się terenu, aby uniknąć wykrycia przez radary. Na przejściu granicznym wyłączono wszelkie nawigacje GNSS. Nawigacją zajmuje się teraz aktywny radar profilu terenu oraz nawigacja bezwładnościowa INS. Każdy pocisk porusza się z prędkością Mach 3,0, czyli około 3650 km na godzinę, zbliżając się do celu niczym ciche ostrza w ciemności. 306 601 rano, około 1,8686 mili od nas, wkraczają systemy profilowania terenu. Algorytmy natychmiast dopracowują trajektorię, dostosowując kąty uderzenia, aby uzyskać uderzenia niemal prostopadłe pod kątem około 85 do 90 stopni na szczycie zapory, gdzie gęstość zbrojonego betonu jest największa, a zbieżność wstrząsów najsilniejsza. W tym miejscu ciśnienie hydrauliczne ze zbiornika mogłoby się rozprzestrzenić i spowodować pęknięcie, wywołując kaskadową awarię hydrostatyczną.
3650 rano. 6 okrążeń przemierza najwęższy odcinek rzeki. Kanał pomiędzy skalistymi brzegami w pobliżu wsi Jurowa i wzgórzami na południowy zachód od Spatoka. Rosyjska sieć obrony powietrznej jest skutecznie oślepiona. Jedyne, co pozostało, to tylne ogniwa obronne jednostek M2 i Panzer S-1, ale brakuje im rozwiązań umożliwiających walkę na bardzo niskich wysokościach. Pozostało zaledwie 15 sekund, zanim korpus zapory zostanie rozerwany na strzępy przez 6 głowic penetrujących o prędkości 3 ma. W kabinie sterowniczej Panzer S-1 młodszy porucznik zauważa niebezpieczeństwo. Na monitorze podczerwieni miga 6 małych, jasnych punktów. Za szybko, za blisko. Inny oficer krzyczy na próżno: to nie Neptun, to wysoko. Ale jest już za późno. Zapasy amunicji przechwytującej zostały wyczerpane. System jest przeładowywany i nie będzie gotowy przez co najmniej 15 sekund. 3 godziny, 7 minut 5 sekund. Pierwsza fala uderzeniowa numer 1 uderza w grzbiet zapory w centralnym obszarze kontroli przelewu. Porywisty biały błysk, po którym nastąpiła detonacja setek kilogramów penetrujących materiałów wybuchowych, rozrywających ponad 3,94 stopy zbrojonego betonu. 0,2. 2 sekundy później drugi pocisk przebija prawą krawędź w pobliżu schodów konserwacyjnych i komory maszynowej. Wybuchają iskry. Ogromna płyta betonowa zostaje wyrzucona na wysokość kilkudziesięciu metrów. Potem następuje trzecia, czwarta i piąta runda. Cała cholerna konstrukcja zamyka się, jakby obudziło ją trzęsienie ziemi. 3 godziny 7 minut 8 sekund. Ostatnia, szósta kula rozrywa wzmocnioną oś lewego zaworu przelewowego i detonuje wewnątrz stalowej konstrukcji zaprojektowanej tak, aby wytrzymywać przepływ setek tysięcy metrów sześciennych wody dziennie. Tym razem jednak presja nie pochodziła od wody, lecz od penetracji i ognia. Każdy GMLS-ER przewozi 200 funtów materiału wybuchowego o dużej penetracji. 6 uderzeń powoduje łączny wybuch ładunku kumulacyjnego o masie około 1,24 funta w pojedynczym punkcie krytycznym. Konstrukcja zapory zaczyna zawodzić. Długi, metaliczny odgłos trzasku, przypominający zginanie stali, rozbrzmiewa w pomieszczeniu kontrolnym. Pierwsza szczelina pojawia się, biegnąc poprzecznie od trzeciego uderzenia przez ścianę zapory. Ciśnienie wody zaczyna przedostawać się przez mikropęknięcia. Początkowo jest to stróżka, ale w ciągu 4 sekund zamienia się w biały, wijący się potok, który rozrywa potłuczony beton. 30 714 rano, tama pęka. Zaledwie 1,5 sekundy później cały nasyp górny zawala się. Pionowa ściana wody grzmi w dół rzeki, niczym uwolnione zwierzę. Wysokość smugi przekracza 98 stóp i wystrzeliwuje w górę. Ponad 530 milionów galonów amerykańskich zmagazynowanej wody płynie w dół rzeki z prędkością dochodzącą do 43,5 metra na godzinę, niosąc ze sobą błoto, skały, fragmenty betonu i fale uderzeniowe.
2,4 km w dół rzeki przy rosyjskiej bazie logistycznej. Na północnym krańcu lasu Lyman stacjonuje ponad 80 żołnierzy, głównie techników logistycznych, kierowców cystern i pracowników obsługi amunicji, którzy śpią w tymczasowych namiotach. Niektórzy pozostają na warcie lub palą po swojej zmianie. W ciągu 5 sekund początkowa fala zmiata 3 ciężarówki Eural 4320 zaparkowane w pobliżu banku, jakby były blaszanymi zabawkami. Zawalenie się masztów anten satelitarnych. Maszt wojskowego systemu łączności zostaje zerwany wraz ze swoją stalową ramą. W ciągu 20 sekund zalany zostaje bunkier elektroniczny, przerywając wszelką łączność na polu walki w północno-zachodnim Doniecku. Policjant krzyczy do wyłączonego radia. Straciliśmy wszystko. Odbudować linię obronną. Czy ktoś mnie słyszy? 3 godziny 08. Niecałą minutę później cała baza znalazła się pod wodą. Ukraińskie bezzałogowe samoloty rozpoznawcze nadal krążą w milczeniu, rejestrując zniszczenia i przygotowując raport strategiczny, który w ciągu kilku godzin zszokuje rosyjski sztab generalny. 3 godziny 25 minut. Centrum Dowodzenia Południowego Okręgu Wojskowego w Rostow on Down rozświetla się dziesiątkami sygnałów alarmowych. Na ekranach sterowania ikony reprezentujące bezzałogowe statki powietrzne, pojazdy logistyczne i radary do przodu zmieniają się na brak kontaktu. Korytarz zaopatrzeniowy biegnący z północy Lyman do wschodniego Słowiańszczyzny, ten sam sektor, w którym wczoraj toczyły się ciężkie walki, nagle znika z mapy operacyjnej. Wszelka łączność z bazą tylną Władimira Riwki została zerwana. 3 godziny 34 minuty. Pilny raport zostaje przekazany bezpośrednio do rosyjskiego sztabu generalnego. Czerwony nagłówek telegramu operacyjnego głosi: całkowita utrata bazy logistycznej Wołostia na skutek incydentu hydrologicznego pierwszego stopnia. Treść wiadomości zamraża polecenie. 8 wojskowych ciężarówek URL 4320, 2,43, 114 pojazdów dowodzenia, 4 cysterny paliwowe Komas, 5350. Wszystko zostało porwane. Zniszczeniu uległ sprzęt łączności, magazyny amunicji i hangary na bezzałogowe statki powietrzne. Nie można jeszcze oszacować liczby ofiar, ale wstępne szacunki wskazują na straty nie mniejsze niż około 80 osób. O godzinie 3:37 posterunek obserwacyjny numer 5 w pobliżu Bilachariwki, który monitoruje przeprawy tratw logistycznych, przesyła ostateczny obraz termiczny. Jedna wielka plama ciepła rozprasza się, ostatni szczątek ciężarówki neuronowej zostaje odciągnięty, jej silnik wciąż płonie. Następnie kanał umiera. Na froncie rosyjskie jednostki artyleryjskie czekające na uzupełnienie zapasów nie są świadome, że ich tylna baza zniknęła z mapy. 3 godziny 45 minut rano w Rostowie o świcie dowództwo Południowego Okręgu Marynarki Wojennej przechodzi w stan gotowości taktycznej.
W ciągu 30 minut od pęknięcia zapory co najmniej trzy główne szlaki rzeczne dostarczające wodę wzdłuż rzeki Siwerski Donec, Muzyka, zostały uznane za tymczasowo niebezpieczne. Rosyjskim jednostkom inżynieryjnym wydano rozkaz natychmiastowego przeprowadzenia badań terenowych, oceny zniszczeń i opracowania tymczasowych planów naprawczych. Oddział saperów z pływającym sprzętem mostowym, zespołami napraw hydrotechnicznych i jednostkami pompowymi w terenie został wysłany z Szebakina i Staroskll. 4:10 rano. Pilny wewnętrzny komunikat Emerkomu. W dolnych odcinkach rzeki Sewerski Donec od Northka do południowo-zachodniego Siatok wystąpiły ekstremalne wstrząsy hydrauliczne z przepływami przekraczającymi 43,5 mil na godzinę w ciągu pierwszych 2 minut. Zabudowa brzegów rzek, drogi nadrzeczne i tymczasowa infrastruktura logistyczna prawdopodobnie ulegną zniszczeniu w 30 do 70%. Rosyjskie Ministerstwo Obrony natychmiast zażądało zdjęć satelitarnych z platform BARZM i RZRP oraz danych telemetrycznych ze stacji naziemnej. Ale gęste zachmurzenie i zakłócenia elektromagnetyczne spowodowane flarami i taktyczną aktywnością bezzałogowych statków powietrznych sprawiają, że znaczna część danych nie nadaje się do wykorzystania w czasie rzeczywistym. W ciągu najbliższych 24 do 72 godzin jednostki rosyjskie w pobliżu Wawczanów, Lajmanu i północno-zachodniego Słowiańska będą musiały zmierzyć się z poważnymi przerwami w dostawach, zwłaszcza pocisków artyleryjskich, paliwa, muzyki i środków medycznych. Zniszczeniu ulegają tymczasowe mosty i mniejsze zapory, zmuszając siły rosyjskie do polegania na mostach pontonowych lub transporcie lotniczym, co zwiększa presję na przestrzeń powietrzną wzdłuż osi logistycznej. W Biełgorodzie testuje się szereg małych bezzałogowych statków powietrznych z zaopatrzeniem, ale ich przepustowość jest bardzo ograniczona. Jeśli poziom wody w zbiorniku pozostanie krytycznie niski, a głównej zapory nie uda się szybko odbudować, południowy brzeg rzeki Spatok ulegnie trwałym zmianom geomorfologicznym, które wpłyną na całą logistykę kołową, od cystern paliwowych po działa samobieżne. Błoto, głazy i gruz uniemożliwią szybkie odtworzenie dawnych szlaków. Konieczna będzie całkowita relokacja parków motorowych, stanowisk tankowania w terenie oraz węzłów bezzałogowych statków powietrznych. Każda próba odbudowy starej linii zajmie co najmniej 5 do 7 dni, dopóki będą trwały działania bojowe. Nie był to typowy ostrzał artyleryjski, muzyka, ani standardowy nalot bezzałogowego statku powietrznego. Jednakże efekt pułapek hydrologicznych ma wpływ na przebieg kampanii. W ciągu 2 minut Ukraina przekształciła konstrukcję hydrauliczną w broń o sile rażenia porównywalnej do kilkudziesięciu uderzeń himarowych, jeśli mierzyć je stratami w sprzęcie i przerwami w dostawach. Jeśli Ukraina będzie nadal powielać ten schemat, wykorzystując słabości geograficzne i inżynieryjne, rosyjska sieć logistyczna w regionie Donieck-Ługańsk będzie stale narażona na nagłą fragmentację, nawet bez długotrwałych walk. Oto operacyjny wywiad i taktyczna przebiegłość stojąca za atakiem na ukraińską elektrownię wodną.